Znaczy dla was to było trochę krótkie, dla nas to było jakieś trzy minutki, musieliśmy jeszcze coś tam ogarnąć.
No.
I dalej zaczynamy. Od razu mówię, to jezioro lawy to nie była moja wina. O kurde, tele telefon mi się, telefon mi się wyładował.
Oj tam, oj tam. Damy radę. Kurczaki, już spadłem, no nie fajnie.
Aha, a miałem zegar włączyć. Masz znowu zegar włączony?
No ja tu mam na tym włączone. Na, a jak nagry, nagrywam tam.
A, spoko, to jakby było kolejne piętnaście minut, to najwyżej mów, bo...
Aj, aj. Och, udało się.
Myślę, że dwa party wystarczą, żeby skończyć tą, ten escape, chociaż nie wiem. Widziałem na filmiku, że on był całkiem spory ten escape i nie wiem czy... Oj, trochę mi tnie przez tą lawę.
Ej, czemu ja tutaj... To mi jakoś pomoże? Właśnie nie, to mi bardziej...
No właśnie nie, to mi przeszkadza, dlatego, dlatego tak było, dlatego musiałem pociągnąć tą dźwignię, bo ona zamyka i otwiera tą lawę.
Aha, a... <gasps> Patrz! Co, skąd się ta lawa bierze?
No dlatego mówię, że tutaj była ta lawa, tylko jak się pociąga tą dźwignię, to ona się na nowo leje.
Ja... Nie, nie.
Dlatego...
Jezu.
Aha, spoko.
A, ale tu jest checkpoint.
Teraz będzie, no mówię dlatego, że musieliśmy się przespać, żeby mieć tego checkpointa, nie?
Aha.
Mi, mi trochę laguje, ale tak odrobinkę. Na, na filmie się to zrobi do H D i już wtedy nie będzie. O fuck. No tak, tak, tak. Będziemy teraz dużo razy płonąć w tej lawie.
No kurde, ja myślałem, że ja na drabinkę wskoczę.
Spoko. Przez tą lawę mi trochę laguje, ale to się poprawi na filmiku, jak już mówię. Oby się, oby mi tylko nie nadążał.
Oczywiście.
Znaczy, żeby mi tylko nadążał. Spoko.
No.
Ale to był kombos.
A już prawie przyszedł.
Fuck, znów płonę.
Ojej, ale mnie teraz lagowało.
Z tym możemy mieć lekki problem, więc jeśli to będzie po prostu za długo trwało, to możemy zrobimy cięcie, ale jeśli...
Nie.
Ale mówię, że jeśli to będzie na przykład trwało więcej niż dziesięć minut, nie?
No to przyspieszymy.
Tak, ja nie wiem przyspieszać. <laughs> Kolejny sekret. Ja się... On ma Audacity, ja mam tylko Frapsa. I rzecz do konwer... I, fi... I program do konwertowania, ja się nie znam. Przyspieszymy, no łatwo ci mówić.
A wiesz, czemu ja umiem? Bo, bo ja obejrzałem ten poradnik od Mandzia.
No. Weź, reklama.
Dziękuję ci, Mandzia. Gdyby nie ty, bym nie umiał tych wszystkich rzeczy.
Ja sobie obejrzę ten poradnik dzisiaj. Pobiorę sobie Audacity, tylko najpierw muszę odinstalować pewne gry, które mnie wkurzają i zajmują mi tyle miejsca na dysku, że nawet nie mogę kichnąć.
Tak każdy mówi gry. Tak naprawdę wszyscy wiemy, co ty tam masz.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Szczególnie, że, że, mam, że mam ojca na komputerze, ciekawe.
To jeszcze lepiej.
Który jest, który jest złotą rączką od informatyki, to, to, to jakbym ja miał coś takiego, to... Jestem za młody, Mateusz, to ty mnie podejrzewasz.
Nie no, żartuję.
No gry, gry.
Kurde, ej nie no my...
Ale, ale nie mówiłem jakie! Nie żartuję.
O, o, o nie, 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 nie.
Ja tak poważnie to Assassina dwójkę muszę odinstalować.
Czemu?
Bo już w niego nie gram, bo przeszedłem.
Czekajcie, mikrofon sobie poprawię. No, lepiej.
Zdążyłem go już przejść, piąty raz. I po prostu już nie czuję takiej potrzeby, żeby go trzymać dłużej na dysku, gdy, gdyż już po prostu praktycznie nie ma miejsca na nagrywanie.
Już nie czujesz rytmu.
Tak.
Nie czujesz rytmu.
O Jezu, no nie! W takim momencie już prawie kończyłem tego parkura. Pewnie na Borowego będę musiał znowu czekać dziesięć minut.
Cichaj.
Ale to nie moja wina.
Synek, bo jak cię... No.
Ja już teraz doskakuję do tej drabinki szybko i zwinnie.
Kurczę, jakie lagi. Muszę chwilę poczekać.
Uuu, uuu, może przejdę. Fuck, no przy tym ostatnim klocuszku!
No, już mogę.
Ale prze, przez, przez, przez chwilę, przez chwilę byłeś what the fuck Steve'em.
Kurde, no.
Auć. No nie, no weź! Gimbazo!
<laughs>
Teraz to muszę od nowa przechodzić.
A fajnie.
Spoko. No nie, no jeszcze teraz lamię w to, nie, super. Widzowie, podziękujcie mu. Będziemy nagry-, zobaczycie jak to będzie. Będziemy nagrywać razem wszystko, a później się pokłócimy o kasę i zobaczycie.
Jaką kasę?
Gównianą. Jak, ja, jak zdobędziemy sto widzów, to może się zastanowię.
Nie no! Kurde.
Jak zdobędziemy, jak zdobędziemy dziesięć widzów, to się zastanowię.
Ale ja nie wiem, o czym ty mówisz, o jakich pieniądzach.
O nic. O, o jakich pieniądzach ty mówisz?
Ej, ale ja serio, no jeśli ty chcesz kręcić dla pieniędzy, no to...
Nie, żartuję, żartuję, ale tak poważnie to nie kręcę dla pieniędzy, ponieważ ponieważ nie potrzebuję pieniędzy.
No nie, wcale, mhm.
Gdybym był, gdybym był dwudziestotrzyletnim człowiekiem, który utrzymuje się we własnym mieszkaniu i nie ma pracy na przykład, tylko studiuje albo coś robi innego, <laughs> to bym, to, to nie ukrywam, że może, nie no dobra, to, to teraz głupio zabrzmiało. To nie ukrywam, że może czasami mi się to liczyło, ale ponieważ mieszkam, o, przeszedłem po trzy gadki, ale ponieważ, o, wagoni, wagoniki, super.
Tak, przyszedłeś? Ej, to mogę się tepnąć, jak teraz mi się nie uda? Czy to będzie trochę cheatowe?
No, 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 spróbuj jeszcze raz czy dwa i jak ci się nie uda, to możesz się tepnąć w sumie. Dajcie mu, bo my nie jesteśmy najlepsi w tych parkurach, a w każdym razie chodzi mi o to, że ponieważ ja mam, ja chodzę do drugiej gimnazjum, mieszkam z rodzicami i nie mam problemu ze swoim utrzymaniem, to tak naprawdę nie, niepotrzebne mi są pieniądze, a może, a przyznam szczerze, że kieszonkowe dostaję. <laughs> Pochwalę się. Więc niepotrzebne mi są na razie pieniądze do życia potrzebne, jak nie po to, żeby sobie czasami grę kupić, ale to jest w mniejszym priorytecie i na to mogę sobie sam zarobić przez dwa miesiące, więc nie nagrywam dla tego.
No kurde!
O, ale fajna mapka.
Gramy już od jakichś nie wiem ilu, a ty dopiero...
Ale zarąbiście!
Co się stało?
Znaczy fajna mapka teraz jest.
Aha, myślałem, że ogółem mówisz.
Jak wjedziesz tym wózkiem, to sobie ten, to patrz jaka fa- jak fajnie, jak ładnie. Lol, bije krzywo ręką.
O kurde, co to się...
Ej, krzy... lol, krzywo bije ręką.
Co? Ale fajne. Co tu jest? Glowstone to twoja droga. Mm, ciekawe.
Super. Ci, wiesz co, no fajne, naprawdę fajna mapka. Tylko że zapomniałem autora, więc go nie ocenię.
No...
Bo pobieraliśmy tak na, na, na szybko. Pobieraliśmy tak, żeby po prostu mieć coś do odcinka też, bo nie umieliśmy nic znaleźć. Może nawet kiedyś coś zrobię swojego, bo mam duży zapał do robienia mapek Escape, bo raz już zrobiłem taką, ale mi nie wyszła, więc jej nawet nie publikowałem.
Ja pamiętam kiedyś jak mm, ta... Yy, Madzia yy, robiła konkurs na mapkę Escape.
No.
Pamiętam, że się zgłosiłem.
No tak, pamiętam, pamiętam, ale ja się nie, się, o ile pamiętam, się nie zgłaszałem, bo wtedy jeszcze nie...
I zrobiłem. Aha, no, no, mów, mów.
Ja się, ja się od razu wam... Boże, czwarta ciekawostka chyba będę musiał nadgonić. Od razu zdradzę, ale lag był, ale lag. Od razu wam zgadzę, zdradzę, że po prostu nie umiem, nie, nie umiem, ogarniam, nie ogarniam redstone'a i to okrutnie. Nawet byłem e, na wykładach o redstone'ie. Chwileczkę, tylko muszę coś zobaczyć. Zostało mi trzy giga, więc myślę, że zaraz sobie zrobimy takie krótkie cięcie, w którym ja ogarnę swój komputer, na przykład może prześlę już pierwszy part i uzupełnię sobie trochę miejsca na dysku, bo teraz już mam, zaczynam mieć lagi poważne. Bo mój komputer jest przepełniony. No i w każdym razie mówię, że nie ogarniam redstone'a, że byłem nawet na panelach dotyczących redstone.
<gasps> O kurczę! Zapomniałem, że nie można...
No Jezu, już, lol, ju, no już chciałem zniszczyć liścia.
A ja zniszczyłem, kurczę, dodam, żeby nie było.
O kurde. Spokojnie, teraz tylko tutaj liście, żeby nie było, więc on nie oszukuje czy coś takiego.
To są... Nie, to nie są te.
Oj dobra, tam daj jakiegoś tam liścia i się... Będzie, będą z tej gry materiały włącznie z lamieniem w Lola, e, które,
O, w Lola to oczywiście mówię, że to on, ja nie. Nie, nie ogarniam.
którego, nie, którego powiem szczerze, średnio lubię Lola, ale teraz zacząłem trochę grać, bo pomyślałem, że może to być coś nowego, ciekawego może dla mnie. O, przeszedłem.
Kurde, mi nie wyszło.
Jak gadam, to, jak gadam, to przechodzę.
No to gadaj.
O kurde, lol, co to jest?
Co? LOL, no to jest taka gra.
Zniszcz tą tabliczkę, no jak chcecie.
Ale nic nie można niszczyć przecież.
O lol, ale zarąbiście!
Co?
Była, był taki szlak z tabliczek, nie?
No.
I one, te tabliczki były aż podłączone do góry i te tabliczki się wszystkie po kolei zniszczyły i odblokowały ci piasek pod, na górze.
Wow.
I teraz się, teraz się utworzyła bardzo ciekawe. Musiałbym chyba zobaczyć po nagraniu, wgram sobie znowu tą mapkę i zobaczyć, jak to działa. Ile już nagrywamy?
Mm. I dziesięć minut zaraz będzie.
Spoko, to sobie znowu...
LOL, a jakie ma to...
Tam jeszcze widziałem, chyba trzeba będzie trzy partie zrobić, bo...
Aha. No na pewno.
Niestety chyba tego w dwa nie przejdziemy, a że, a że będzie trzeba zrobić zaraz cięcie, ponieważ dziesięć minut... Ostatnio wgrałem filmik, znaczy na moim starym kanale wgrałem filmik, który miał piętnaście minut jeden i niestety nie dopuścili mi go.
O kurde.
Więc się trochę zdenerwowałem. E... Lol, czemu teraz aż na kreatywie?
Jak, jak gram na krat?
Aha, dobra, wydawało mi się. Przeszedłeś szybko w miarę.
O lol, faktycznie grałem.
Nie.
Ale ja, ale ja poleciałem normalnie.
Ty lol, no. No właśnie widziałem, że normalnie byłeś, ale...
To nie, to żeby nie było, to ja pójdę od początku.
Tak, żeby nie było. O, ale widzisz na suficie? To się właśnie na suficie tak zniszczyło.
Aha.
O, kolejny poziom. Teraz chyba piekielny poziom. O nie, piekło.
Kurde, nie wychodzi już mi tak.
O kurde, bieganie po e, Soul Sandzie.
O Jezu, jak ja tego nie lubię.
A fuck, fuck, palę się, palę się, palę się, palę. Oj, tu się boję, że możemy zginąć.
Nie, no powiem ci, że nalajcie to ja przyszedłem.
No bo ten piasek był w miarę taki... O, ten, ten Soul Sand też jest łatwy w sumie.
O nie, a gdzie? Tutaj mam tak.
Znów przeszedłem.
Jak ja mam tam wskoczyć?
E, dobra, teraz jest. Super, przeszliśmy mapkę.
Jak? Już koniec?
Znaczy ja przeszłem. Znaczy ja przeszłem. Ty tutaj doskocz i skończymy odcinek, bo tam jest jeszcze T N T i fajerwerki, więc pociągniemy razem za dźwignię.
Kurde, na koniec jeszcze lagi.
Super, ile już nagrywamy?
jedenaście minut.
Dobra, to chodź. No i widzisz, tu mamy dziękuję ci za przejście, idź po nagrodę.
Koniec, autor. O, autor, Salarek.
Teraz na, na trzy naciskamy.
Dzięki, dzięki za mapkę. Fajna bardzo.
No, no, no.
Dzięki za przejście. Mapkę się subskrybuj, subskrybuj kanał na YouTube. Idź po nagrodę.
A ja, ja tego nie mam napisanego. Dobra, yy, nieważne, w każdym razie na trzy pociągamy dźwignię.
Dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. O dupa. A i tak się uruchomiło. No i teraz patrzmy na te fajerwerki, pewnie będzie lag. Uj, zlagowało. A to jest flat mapa, super.
<laughs>
To genialnie. Myślę, że może jakiś zajebisty kanion wydupi. Eee, na, na, na koniec się trochę zawiodłem, dobra.
Dobra.
W takim razie ja już tak sobie stanę. Ała! Ała, no czekaj, stanąłem sobie do pożegnania, lol! Ja, ej, ja mam dwa razy F pięć, to ja cię nie widzę, czekaj, gdzie ty jesteś. O.
To na koniec się bijemy, dawaj.
Dobra, dobra, stop, stop, stop.
A nie, dobra, trzeba się pożegnać, no dobra.
Dobra, ale czekaj, no muszę się pożegnać. No, pożegnać się. I potem będzie taka do, do piska.
To ty pierwszy czy ja?
W takim razie, e, wiesz co, to ja powiem może. W takim razie dzięki, że to oglądaliście, bądź nie oglądaliście, bo zgaduję, że tego nikt nie oglądał, ha, ha, ha. E, więc tak, e, ja byłem Baka Brzuszek, a to był Borowy i Yy, oceniajcie, dawajcie łapki w górę i piszcie komentarze, gdyż to z- nam pokaże, że naprawdę chce, zależy wam na tych mapkach.
Aha, i ja jeszcze mam taką jedną sugestię. Y, jeśli macie jakieś mapki, to podsyłajcie y, mi na konto albo na y, Brzuszkowi.
Na moje.
No, może, mogą to być wasze, mogą być jakie tam, jakie znacie. <clears throat> Bardzo nam w ten sposób pomożecie. Także no, dzięki i tutaj na koniec jeszcze walka.
Dobra, dobra.
Trzy, cztery.
Się trochę pobijemy.
Ej, masz wagonik?
Trzy, cztery.
Masz wagonik? To wagonikami.
Mam.
Trzy, cztery.
Dobra, trzy, cztery. A, wagonem po głowie. Kurde, dzwoni mi Witek, dupa. I się zepsuło. A, czekaj. Jezu, nie! Czekaj, nie, stop!
Ja będzie win. Be ja przecież my się nie zabijemy. Peaceful jest, nie?
No tak, czekaj chwilę, czekaj chwilę, czekaj chwilę, zrobię epicki moment.
No.
Czekaj, stój, nie bij mnie przez chwilę. Luke, I'm your father. No!
O! Dobra, dzięki. Trzymajcie się, cześć.
A mi teraz zlagował, dobra.